Każdego dnia w Twojej skórze zachodzi proces, który po cichu zabiera jej jędrność, elastyczność i naturalny blask. Ten proces to glikacja białek, jeden z winowajców przedwczesnego starzenia się skóry. Glikacja to spontaniczny i kilkuetapowy proces, który polega na łączeniu cząsteczek cukru z białkami, tłuszczami i kwasami nukleinowymi w organizmie, co prowadzi do ich uszkodzenia i zaburzenia funkcji. W skórze zmiany te dotyczą głównie kolagenu i elastyny, białek odpowiedzialnych za jędrność, elastyczność i młody wygląd skóry. Glikacja to proces wewnętrzny, ale skutki widoczne są na powierzchni skóry. Do najczęstszych należą bruzdy i załamania, zmarszczki, utrata owalu, suchość skóry, ziemisty koloryt, trudność w regeneracji, utrudnienie aktywizacji procesów naprawczych skóry. W takim razie jak przeciwdziałać skutkom glikacji? Po pierwsze, ważna jest zdrowa, zbilansowana dieta. Mniej cukrów prostych i wysoko przetworzonej żywności. Istotna jest także aktywność fizyczna i pielęgnacja oparta o substancje zapobiegające glikacji. Świadoma pielęgnacja antyglikacyjna tylko teraz z nową linią od Bandi. Linia ta oparta jest o takie składniki jak karnozyna i ekstrakt z drzewa jedwabnego, które przeciwdziałają procesom starzenia wywołanym przez nadmiar cukrów. Dieta i aktywność fizyczna mają bardzo duży wpływ na kondycję skóry. Dowiedz się więcej z najnowszego filmu na YouTube Kosmetologia Naturalnie.